Andrzej Duda zawetował obniżkę składek zdrowotnych dla przedsiębiorców i tym samym zrobił dobrze prawie wszystkim. Zrobił dobrze swoim kolegom z PiSu. Nie będzie obniżki składek przed wyborami. Zrobił dobrze Lewicy, która, jak wiemy, przedsiębiorców nie za bardzo kocha. Zrobił dobrze N F Z-owi, który dostanie kilka miliardów więcej do rozsądnego rozdysponowania. Zrobił dobrze potencjalnie pracownikom. Przecież to wszystko jest robione dla nich. Zrobił dobrze samej koalicji rządzącej, która po cichu na to weto liczyła, bo nie było z czego tych zmian sfinansować. I wreszcie zrobił dobrze sam sobie, przypominając sobie o tym, że można ustawę zawetować, a nie tylko, jak przez osiem ostatnich lat, podpisywać. Jedyna grupa, której nie zrobił tutaj dobrze, są oczywiście sami przedsiębiorcy. Ale ciekawe jest uzasadnienie tego weta, gdzie słuchamy, że brak konsultacji publicznych, społecznych tych zmian jest wprost niezgodny z konstytucją. Po pierwsze, z kim te zmiany miały być konsultowane? Z samymi przedsiębiorcami? No to by mi przypominało moją rozmowę z psem przy obiedzie. Gdy jem obiad i pytam psa, czy on zje resztki, tak? A on mówi, nie stary, dziękuję, nie zjem. Oczywiście, że zje te resztki, bo nie ma innego wyboru. Tak samo przedsiębiorcy wzięliby te niewielkie zmiany w składkach, bo innego wyboru po prostu nie mają. A to, że to jest sprzeczne z zasadami konstytucji, prezydent zwraca na to uwagę, jakoś nie pamiętam, żeby o tych zasadach wspominał, kiedy podpisywał Polski Ład, podwyżkę składek zdrowotnych. Cudownie.